Moi drodzy, mm, robiłam czytania, a już od paru dni odczuwam tak niesamowitą energię, że poprosiłam o przekaz kolektywny dla nas wszystkich na ten niesamowity czas Bramy Lwa, na to, co chce być nam wszystkim przekazane. Tu mamy karty rozłożone z różnych wyroczni. E, zaraz posłuchajcie tego, co, co chce być przekazane. E, nawet słuchajcie, dopaliła się stara świeca i wzięłam nową przed tym e, czytaniem. E, przepraszam, że obraz jest taki jest, jaki jest, dźwięk jest taki, jaki jest, ale na razie musi nam to wystarczyć. Muszę mieć kasę, zebrać na nowy sprzęt o, i wtedy będzie lepiej, ale cieszmy się z tego, co mamy. Posłuchajcie, tu przychodzi uwolnienie. Dla każdego z Was to uwolnienie może co innego znaczyć, może mieć inną formę. Może gdzieś utkwiliście w jakiejś klatce, czymkolwiek by ta klatka dla Was nie była. Ale otworzyły się drzwi. Popatrzcie. Tak? Otworzyły się drzwi klatki. Abyście mogli wylecieć na wolność. Dostaliście zaproszenie, dostaliście możliwości uwolnienia się z tego, co Was ograniczało. To mogą być zarówno klatki zewnętrzne, ale także klatki wewnętrzne, które sami sobie stworzyliście. Jest tak, że wiele przeszkód to my sami sobie tworzymy. Macie wolność wyboru własnej drogi życiowej i nie pozwólcie innym, aby za was decydowali. Co więcej, świat was nawet na siłę, tak, wyciąga z tej klatki, podsuwając możliwości, rozwiązania, zbiegi okoliczności. No zobaczcie, a tu macie, ona nawet mówi, no wyjdź, no masz, masz tutaj coś dobrego, no wychodź z tej klatki. Nie tkwi tam. A góra wam sprzyja w tym uwolnieniu, ale to wy macie moc uwolnienia się z tego, co was ogranicza, z tego, co jest tą waszą klatką. I musicie zdać sobie z tego sprawę, aby móc się uwolnić, bo macie moc, więc z niej skorzystajcie. I zastanówcie się też, co jest waszym magnesem, co przyciąga was.
To mogą być zarówno dobre, jak i złe rzeczy. Może niektórzy z Was już odkryli taką swoją misję, powołanie, pasję, prawdziwy cel życia, prawdziwy taki magnetyzm życia. Ale dla niektórych może nadal być to zagadką. Więc przyjrzyjcie się temu. Poznajcie swoje wartości i potrzeby, aby być bardziej świadomym tych prawdziwych ponęt i tego, co Was pociąga. Czy to jest z Wami kompatybilne? Czy może jest to tombak, a nie złoto, tak? Bo nie wszystko złoto, co się świeci. I nie biegnijcie za stadem. I zawsze może być przeciwna energia, która jest dla Was lepsza i to jest absolutnie naturalne. Ważne, aby umieć czytać siebie i być w zgodzie ze sobą. Jesteście jednostką, jesteście indywidualnością i nie musicie iść tam, gdzie wszyscy, bo może to nie jest waszym magnesem. Zwróćcie też uwagę na to, co lub kogo przyciągacie. Czy to jest naprawdę waszym zamiarem? Ważne jest, abyście znali swoje potrzeby i wartości i abyście mogli podejmować mądre decyzje dotyczące tego, co może was pociągać i dlaczego. Magnes jest używany w kompasie, tak igła magnetyczna, do naprowadzania na właściwy kierunek. Zastanówcie się, czy wasz magnes wewnętrzny wskazuje właściwy kierunek, bo być może, że tak. I tutaj jesteście wtedy na właściwej drodze. A może trzeba go jednak zweryfikować. A pamiętajcie też, że jest niesamowita energia ogólna, taka kolektywna, wzajemnego wsparcia. Jeżeli na swojej drodze potrzebujecie pomocy, to pamiętajcie, że nie jesteście sami. Na tej drodze jesteście wspierani. Cokolwiek tą drogą oczywiście dla Was jest, a dla każdego może być ona inna. Jesteście wspierani, czy to przez rodzinę, czy przez przyjaciół, czy przez społeczności internetowe, czy społeczności w realu, z którymi się identyfikujecie, z którymi jest Wam po drodze. I jeżeli czujecie, że brak Wam sił tuż przed metą, to poproście o pomoc. I ci, którzy Was wspierają, chętnie to zrobią. Ze szczerego serca, z sympatii dla Was. I góra też Wam sprzyja i daje na Waszej drodze pomocnych ludzi. To jest czas dobrych relacji. To jest czas, aby pozwolić innym na pomoc, poprosić, zaufać. Otrzymacie tą pomoc. Uwierzcie też, że jesteście wspierani w waszym niejednokrotnie naprawdę skomplikowanym życiu. To życie samo w sobie też was wspiera.
Niezależnie od Waszych pytań i wątpliwości znajdziecie pomoc, której potrzebujecie. Kochani, dziękuję serdecznie. To jest to, czym chciałam się z Wami podzielić, co do nas kolektywnie przyszło jako wiadomości. Pozdrawiam serdecznie. Pa!